Cześć wszystkim, jesteśmy właśnie pod gabinetem ACTIV-MED. Dzisiaj Was zabiorę do gabinetów, pokażę Wam, jak pracujemy, na czym pracujemy, co robimy dokładnie, jak gabinety wyglądają, no i czego możecie się spodziewać przede wszystkim, jak do nas traficie. Także zapraszam. I już jesteśmy na miejscu, jesteśmy w jednym z trzech gabinetów. Jak widzicie, tutaj jest gabinet typowo do rehabilitacji, fizjoterapii i masażu. Tutaj tak naprawdę jest nasze centrum dowodzenia, w którym przyjmujemy pacjentów i od którego miejsca tak naprawdę wszystko się zaczyna i zapadają tutaj najważniejsze decyzje, co zrobić z pacjentem, jak z nim działać, no i przede wszystkim jak rozwiązać jego problem. I tak naprawdę w tym miejscu wszystko się zaczyna. Razem z pacjentem rozpoczynamy tutaj wizytę, siadamy obok siebie i rozmawiamy. Każdą wizytę rozpoczynamy od wnikliwego wywiadu przeprowadzanego z pacjentem odnośnie jego stanu zdrowia, odnośnie jego samopoczucia i odnośnie problemu, z jakim do nas przychodzi. Wywiad jest jedną z ważniejszych rzeczy, jaką robimy na każdej wizycie, ponieważ dzięki wywiadowi właśnie dowiadujemy się, z jakim problemem pacjent przychodzi, gdzie ten ból się umiejscowił, w jakiej pozycji ruchu się nasila, jakie pozycje są dla pacjenta bezbolesne, czy uprawia sport, w jakiej pozycji pracuje. No i przede wszystkim dzięki temu wiemy, jaką terapię zastosować u pacjenta, żeby była skuteczna i żeby mu przede wszystkim pomóc. Po wywiadzie przechodzimy właśnie na tą leżankę i tutaj badamy pacjenta pod kątem funkcjonalnym, sprawdzamy poprzez uciski, poprzez dotyk, poprzez palpację to, gdzie boli, gdzie się ból rozprzestrzenia, czy on promieniuje też w inne miejsca, a może jest wiele miejsc bolesnych, więc mamy w fizjoterapii szereg testów, które wykonujemy na różne części ciała, które nam pokazują, czy to będzie problem ze zerwanym mięśniem, z nadwyrężoną na przykład ścięgnem, czy może problem będzie typowo w stawie, z więzadłami, z torebką stawową lub z powierzchniami stawowymi. Tego nie wiemy, dopóki pacjent się tu nie położy i nie zaczniemy sobie z nim pracować. Jak widzicie, leżanka jest całkiem wygodna, jest ona złożona z dwóch części, z regulowanym zagłówkiem, przez który sobie ustawiamy pacjenta tak, jak nam jest wygodniej, ponieważ przez to możemy się dostać lepiej do niektórych części ciała. Leżanka też jest Elektryczna, czyli możemy sobie ją podnosić i opuszczać, ponieważ komfort pacjenta jest dla nas bardzo ważny, ale komfort też fizjoterapeuty też jest bardzo ważny, żebyśmy mogli bezpiecznie dla siebie też wykonywać wszystkie techniki. Dlatego takie udogodnienia też mamy dla siebie w naszym gabinecie. I jak widzicie, za mną jest bardzo dużo różnych rzeczy. To są rzeczy, narzędzia, akcesoria, które używamy do pracy z pacjentem, do przeprowadzania terapii. Pomimo tego, że w naszym gabinecie pracujemy głównie manualnie, czyli z wykorzystaniem swoich dłoni i rąk, to takie narzędzia czasami są niezbędne i ułatwiają pracę nam przede wszystkim i czasem są skuteczniejsze niż właśnie techniki manualne, więc o nich sobie teraz opowiemy. Jednymi z ciekawszych narzędzi, które mamy w gabinecie, są tak zwane katy lub pinokaty. Są to narzędzia w tym przypadku z mosiądzu, zakończone takimi ostrymi ząbkami z jednej strony, a z drugiej mają wykrzywione takie gładkie krawędzie. I poprzez te narzędzia jesteśmy w stanie mocniej wejść w tkankę, bardziej ją zmobilizować, żeby stała się elastyczna, bardziej ukrwiona, co za tym idzie lepiej odżywiona. Możemy stosować tak zwaną kompresję, czyli silny ucisk. Tymi ząbkami możemy stymulować układ współczulny, możemy też pobudzać pacjenta lub wyciszać objawy bólowe. Także uniwersalne narzędzie dla pacjenta, ale też dla terapeuty, ponieważ odciąża znacząco nasze dłonie. Kolejnym fajnym narzędziem jest tak zwany flossband, czyli elastyczna taśma, która jest stosowana do zawijania danej kończyny, danego mięśnia lub stawu w celu wywołania tak zwanej kompresji ischemicznej, czyli zablokowania dopływu krwi. Po rozwiązaniu tej taśmy właśnie z tego miejsca, tam krew do tkanek napływa bardzo szybko, przez co tkanka jest lepiej odżywiona, jest lepiej zmobilizowana, no i poprawia się przede wszystkim zakres ruchu i zmniejsza się ból. I oczywiście w gabinecie też stosujemy tak zwane tejpy, kolorowe taśmy, które pewnie znacie, są naklejane na ciało w celu na przykład odciążenia mięśnia, zabezpieczenia danego mięśnia, skorygowania danego stawu. Możemy naklejać też w trakcie obrzęków lub siniaków, żeby szybciej zeszły, więc zastosowań jest naprawdę mnóstwo. I jedna z ważniejszych terapii, jaką stosujemy u nas w gabinecie, jest to tak zwane suche igłowanie, gdzie operujemy takimi igiełkami do akupunktury. Są to bardzo cienkie igły, bardzo elastyczne, różnej długości, bo mogą mieć od półtora centymetra do dziesięciu centymetrów i wszystko zależy od tego, w jakim miejscu chcemy nakłuć mięsień. No i oczywiście dzięki tym igłom jesteśmy w stanie zwalczać ból, zwalczać stan zapalny, mobilizować tkankę, ale też wyciszać pacjenta w celu odnowy biologicznej i go całkowicie rozluźnić. Igły możemy wbijać w okolice głowy, twarzy, szyi, każdego mięśnia tak naprawdę. Oczywiście omijamy miejsca, które są potencjalnie niebezpieczne i tam nigdy nie wbijamy igieł i też jest szereg właśnie przeciwwskazań do igłoterapii, które dzięki wywiadowi jesteśmy w stanie Wyeliminować całkowicie ryzyko, żeby nic się pacjentowi nie stało. Jest to szalenie skuteczna terapia, w moim przekonaniu jedna z lepszych technik do zwalczania bólu, mobilizacja tkanek, więc jeżeli ktoś się nie boi, to zapraszam na terapię. Jest całkowicie bezpieczna, no i też delikatnie bolesna, ale tylko w niektórych przypadkach i przy niektórych technikach, więc nie zawsze jest ból, czasami jest tylko relaks, więc polecam sprawdzić, ponieważ naprawdę warto. I posiadamy też w naszym gabinecie różne maści, przede wszystkim do tego, żeby zwalczać ból, zwalczać obrzęki, żeby zabezpieczyć danego pacjenta. Jedna maść jest na bazie glinki i alg morskich, gdzie smarujemy pacjentowi daną część ciała. Jest to kolor zielony tej maści i zawijamy taką folią spożywczą, żeby przede wszystkim ta maść się wchłonęła. No i takie rzeczy jak na przykład stadiożel, bardzo częsta maść stosowana przez sportowców w celu leczenia urazów, więc takimi rzeczami też się często wspomagamy. No i oprócz tego oczywiście klasyczne oliwki do masażu. Mamy też taką maść do rozluźniania mięśniowo-powięziowego, która jest bardziej lepka niż śliska. No i na przykład pracujemy też często takimi bańkami chińskimi, które też bardzo fajnie odciążają daną część ciała i często działają leczniczo. Więc wszystko zależy od pacjenta i od przypadku, co zastosujemy w danym przypadku. No i robimy to po to, żeby przede wszystkim jak najszybciej pacjenta uruchomić i mu pomóc. I oczywiście w gabinecie znajdują się środki ochrony osobistej, tak jak rękawiczki jednorazowe, które są stosowane też na przykład do zabiegów suchego igłowania, środki do dezynfekcji powierzchni i ciała, taka nerka chirurgiczna na odpady medyczne, ale też na przykład podkłady jednorazowe pod ciało pacjenta, żeby miał się na czym położyć na leżance. I jak widzicie, dbamy też o standardy gabinetu, tak żeby wszystko było bezpiecznie, higienicznie, żeby pacjent też się czuł dobrze w naszym gabinecie. I już jesteśmy w drugim gabinecie, też jest to gabinet do rehabilitacji, masażu, terapii manualnej. I tutaj tak samo jak w poprzednim gabinecie pracujemy z pacjentem jeden na jeden, żeby go jak najszybciej usprawnić, pozbyć się bólu, no i żeby przede wszystkim wyszedł zadowolony i całkiem zdrowy. I tutaj też mamy właśnie taką leżankę, która jest elektryczna, która ma regulowany zagłówek, jest też na kółkach, żebyśmy mogli się przemieścić po gabinecie, tak żebyśmy mieli jak najlepszy dostęp do ciała pacjenta. Półka, która jest za mną, też jest w pełni wyposażona, przygotowana do tego, żeby pacjenta przyjąć właśnie w gabinecie. Mamy tejpy, płyny do dezynfekcji, igły tak samo, oliwki, jest troszeczkę większy wybór, a tutaj niżej mamy też tak zwane świeczki do masażu, bo czasem też klienci przychodzą się zrelaksować, więc robimy dobry nastrój. No i też w naszej ofercie jest masaż tak zwany świecą, który bardzo serdecznie polecam.
I ostatni gabinet, gabinet dietetyki, troszeczkę mniejszy niż dwa poprzednie. Tutaj pracujemy z klientem jeden na jeden lub dwa na jeden, bo czasem przychodzą w parach. I tutaj dostosowujemy przede wszystkim dietę i jadłospis, żywienie do problemu danego pacjenta. Pacjenci, którzy do nas przychodzą, mają różne problemy, różne oczekiwania, więc my jesteśmy tutaj po to, żeby przede wszystkim im pomóc i ustalić odpowiednie żywienie właśnie dla danej osoby. Największa grupa osób, jaka do nas trafia, to są osoby, które chcą zrzucić kilogramy, trochę się odchudzić, ale nie wiedzą do końca jak. No i właśnie nasz gabinet działa po to, żeby takim osobom pomóc. Każda wizyta jest poprzedzona wywiadem, wszystko po to, żeby wiedzieć przede wszystkim, jak do takiej osoby podejść, czy jest całkiem zdrowa, czy może coś jej dolega, ponieważ żywienie w niektórych przypadkach będzie się różniło. W gabinecie zajmujemy się nie tylko osobami, które chcą się odchudzić, ale też osoby, które chcą przytyć, trenują jakiś sport, chcą nabrać masy mięśniowej, podnieść swoje wyniki sportowe, ale też zajmujemy się przypadkami klinicznymi, czyli żywieniem na przykład w cukrzycy, w insulinooporności, w S I B O, w chorobach tarczycy, w chorobach metabolicznych i wielu, wielu innych chorobach, w których jesteśmy w stanie dietą polepszyć wyniki zdrowia właśnie danego pacjenta albo po prostu pomóc mu w lepszym funkcjonowaniu, żeby te objawy ze strony tej choroby były jak najmniejsze, a żeby on się cieszył przede wszystkim zdrowym ciałem i zdrowym organizmem. W gabinecie prowadzimy też konsultacje z zakresu psychodietetyki i pomagamy osobom, które mają zaburzone relacje z jedzeniem na tle różnych chorób, czy to psychicznych, czy emocjonalnych. Pomagamy takim osobom odbudować zdrowe nawyki żywieniowe i wyjść z ich zaburzeń. Terapia taka polega na rozmowie z pacjentem, zadawaniu mu celnych pytań, tak żebyśmy się dowiedzieli, jaka jest przyczyna tych zaburzeń. Często osoby mają zaburzone relacje z żywieniem, chociażby poprzez złe kontakty w rodzinie, poprzez to, że często się nagradzali jedzeniem lub na przykład skrajnie się odchudzali i teraz się boją, że przytyją. Więc takie przypadki też się trafiają i my w takich przypadkach właśnie pomagamy. Bardzo często jest to metoda małych kroków, zmiana nawyków żywieniowych, zmiana przekonań, ale też praca jeden na jeden z pacjentem, z jego podświadomością przede wszystkim to, żeby pokazać mu, że wcale tak nie musi być, jak on sobie myśli.
Pacjenci u nas mogą sobie wybrać dogodną formę współpracy z dietetykiem. Może to być rozpisanie jednego jadłospisu, rozpisanie makroskładników, rozpisanie na przykład jadłospisu na siedem dni w tygodniu, stała kontrola dietetyka lub co jakiś czas na przykład pojawienie się na wizycie kontrolnej. Wszystko zależy od tego, jak pacjent chce współpracować, jak się czuje na siłach, żeby z nami działać. I pamiętajcie, że celem naszego gabinetu dietetyki jest to, że mamy uczyć pacjenta przede wszystkim prawidłowych nawyków żywieniowych i nauczyć go żywienia, żeby dbał o swoje zdrowie i ciało i wiedział, jak to robić. Więc nie chodzi o to, żebyśmy go non-stop prowadzili za rękę, ale żebyśmy wskazali drogę, chwilę go poprowadzili i dalej pacjent powinien po takiej współpracy umieć sobie sam dbać o własne zdrowie i ciało. No i przede wszystkim, żeby to było zdrowe bez efektu jojo. I to by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wycieczka po naszych gabinetach Wam się podobała, że już wiecie, czym się zajmujemy, co możemy robić, jacy pacjenci mogą do nas przychodzić i w czym możemy pomóc. Więc jeżeli macie jakieś problemy, to serdecznie Was zapraszam do naszych gabinetów ACTIV-MED. Znajdujemy się przy ulicy Sokolej dwa w Skarżysku Kamiennej. Pewnie już i tak wiecie, ale wchodzi się tak jak do siłowni Silver Gym, więc serdecznie Was zapraszamy i zapisujcie się na wizyty. Jeżeli czujecie taką potrzebę, z chęcią Wam pomożemy.